Dobra, na luzie, na luzie, proszę. Witam wszystkich w kolejnym spotkaniu z sąsiadką zza płocika. Tym razem na otwartej przestrzeni. Jaki widok roztacza się przed naszymi oczami?
Zachód słońca. W sumie taki zachód dosyć wczesny, bo zachodzi słońce o 8:10, tutaj gdzie jesteśmy. Jest bodajże połowa <laughs> sierpnia, przepraszam. Ale ten październik już mam w głowie, ponieważ no, troszeczkę jest to oznaka zbliżającej się jesieni, już jest coraz chłodniej wieczorem i odczuwamy to jak najbardziej.
I dzisiaj w takich okolicznościach przyrody porozmawiamy o szkarłatnej literze, którą koleżanka sąsiadeczka przeczytała ostatnio. W audiobooku to było?
Tak jest, w audiobooku i w oryginale jeszcze tak dodam, czyli po angielsku.
Wow.
Może nie ostatnio, bo na sesję zimową roku, który jest już za mną, ale tak jak wspomniałam, zrobiłam dobre notatki <laughs> i notatki są w mojej pamięci do teraz, bo książka też wywarła na mnie dosyć duże wrażenie. Jest to lektura, po którą sięgnęłam troszeczkę pod przymusem. Przymus był taki, że czytaj albo nie zdasz przedmiotu, który się nazywa Historia literatury, ale jestem zadowolona koniec końców z tego przymusu, bo prawdopodobnie nie sięgnęłabym po tą książkę bez jakiejś takiej odgórnej sugestii.
Zapraszam do podcastu z cyklu Rozmowy z sąsiadką. Zza płotu. Jest to lektura obowiązkowa i jest to przez amerykańską młodzież pewien taki kolec w oku, jak to się mówi, coś porównywane do Nad Niemnem. Męczące ponoć jest to. Jest to nie do końca przyjemne w czytaniu ponoć. I tutaj na początek tej gorącej dyskusji zacytuję komentarz użytkownika Lubimy Czytać, który...
Czy lubimy czytać szkarłatną literę?
Właśnie <laughs> to jest dobre pytanie, bo ktoś pisze tak. Teraz już wiem, dlaczego czytanie szkarłatnej litery dla uczniów amerykańskich szkół jest taką katorgą. Porównanie tej lektury do Nad Niemnem jest jak najbardziej na miejscu, chociaż powieść Hawthorne'a jest znacznie krótsza. I tutaj zróbmy jeszcze może przystanek na poprawną wymowę nazwiska. Jako że pani ma tutaj związek z językiem angielskim, to jak poprawnie powinniśmy wymawiać nazwisko tego pisarza?
Tutaj, jako że jesteśmy rodowitymi Polakami, to może nie jest jakiś tu przymus, żeby 100% wymawiać jak rodowici Amerykanie, no nawet czy rodowici <laughs> właśnie zza oceanu, ale Nathaniel Hawthorne mi się wydaje, że jest okej.
No to jest, że tak powiem, wyższa szkoła jazdy, bo jest to trudne właśnie to TH, prawda, dla Polaków. No dobrze, ale no to idźmy dalej, bo już to mamy wyjaśnione. Już pierwszy rozdział potrafi porządnie zniechęcić do dalszego czytania, ponieważ jest tylko luźno związanym z resztą powieści autobiograficznym zapisem pracy autora w urzędzie celnym w Salem. Ten wstęp, jeśli uda się przebrnąć, ma szansę wyjaśnić czytelnikowi, że jeden z przodków Nathaniela siedział za ławą oskarżycieli na słynnym procesie w Salem. Napisał więc szkarłatną literę jako rodzaj odkupienia win swojego przodka. Powieść opisuje kilka epizodów z życia Hester Prynne. Prynne.
Prim.
2 N.
Prim.
Prynne.
Prim. Okej, okej.
Prynne. Obywatelki purytańskiego Bostonu, która za cudzołóstwo z nieznanym mężczyzną, czego jawnym owocem jest jej córeczka, jest noszenie tytułowej litery na piersi na znak hańby, czyli litery A od angielskiego.
Adulteress, ale tutaj znaczenie adulteress, czyli cudzołożnica, ale tutaj znaczenie tak naprawdę tej litery A podczas czytania tej książki zmienia się. I o ile na początku było to taka skojarzenie dosyć negatywne, tak szkarłatna litera jest tym piętnem tutaj, które mają odróżnić od cudownych, wiernych i świętych mieszkańców miasta, to z czasem poprzez jej dobre uczynki, poprzez to, jak wiele daje z siebie dla tej społeczności, która ją odrzuca notorycznie, to ta litera zaczyna przybierać też inne znaczenie i ludzie zaczynają postrzegać A jako nie adulteress, tylko na przykład angel, czyli anioł, albo able, czyli ktoś umiejący coś, czyli równocześnie można to rozumieć jako able, jako ktoś pomocny czemuś czy komuś. A także jak się dowiedziałam, tutaj taka wisienka może na torcie, A jako amor też jest rozumiana, czyli miłość tej kobiety do przede wszystkim tego dziecka, które po części jest Pearl, czyli ta właśnie dziewczynka, to jest też bardzo ciekawa postać. Poniekąd jest jakby wybawieniem tutaj i jakimś cudem dla tej kobiety, bo właśnie ta miłość matki i córki bardzo często się przewija przez kartę tej książki, a po części jest może balastem, może właśnie tym czymś ciężarem i tak naprawdę, tak jak powiedziałeś, ucieleśnieniem szkarłatnej litery i ucieleśnieniem tego grzechu, który Hester, tak, Hester musi znosić i za który musi jakby non-stop odkupywać tak swoje winy. No ale czy to są naprawdę takie wielkie winy? Czy miłość naprawdę to jest taką wielką winą w purytańskim społeczeństwie? Przede wszystkim no, pozamałżeńska jak najbardziej. Ale odkryłam, że ta książka jest też, nie bez przyczyny jest no, w tym kanonie literatury, bo jest tak ponadczasowa i porusza takie kwestie, które są aktualne tak naprawdę do teraz. Taka dwulicowość ludzi, taka hipokryzja społeczeństwa odnośnie tego drugiego człowieka i oczywiście to jest zastosowanie powiedzenia, że u kogoś można dostrzec tam drzazgę w oku, ale czy tam coś takiego?
A belki w swoim nie.
<laughs> O, w swoim, dokładnie, o to.
No.
Czyli hipokryzja level hard i tutaj, no.
Drugi balon na horyzoncie.
O! Rzeczywiście, ale na pewno znowu bez loga i nie ciekawe.
Zobaczymy, bo mamy lornetkę, która przybliża 8 razy. Zaraz do tego dojdziemy, bo ten komentarz jest długi i ciekawy.
Ale jak najbardziej potwierdzam tutaj negatywną opinię na temat pierwszego rozdziału, czy tam wstępu, ponieważ no, wszystko jest opisane od układu krzeseł i po prostu ław w jakimś starym budynku, który w ogóle nie ma nic wspólnego z resztą historii. I tak naprawdę tutaj Nathaniel sobie pojechał, trochę takie szczegóły opisuje, które nijak się mają do reszty książki. I można zatracić właśnie tą głębię i prawdziwy przekaz, co tutaj autor miał na myśli, czyli no jest to właśnie te odkupienie jakby trochę własnej winy.
To do tego jeszcze dojdziemy, ale to co pani wyniosła z tego układu krzeseł?
Układ krzeseł był podobny, znaczy nie wiem, co wyniosłam. <laughs> Teraz wymyślam, że układ krzeseł mógł być symboliczny do układu po prostu drewna na stosie na czarownicę.
Aha, okej, no właśnie, no bo to Salem, czy to Salem w jakiś sposób właśnie jest nawiązaniem do tych czarownic z Salem?
Nie bez przyczyny Salem się pojawia, ponieważ ogólnie ten świat supernaturalny i jakieś tutaj właśnie czary, coś zakazanego jest obecne na kartach tej książki. Nie na pierwszym planie, ale Czuć tutaj smak i zapach, <laughs> może czuć zapach po prostu ognia, tak dokładnie, ognia spalonego stosu.
Palonego stosu.
Tak naprawdę jedna z takich bardzo trzecioplanowych postaci, która jest bodajże siostrą gubernatora, czy właśnie jakiegoś tam ważnej osoby w tym mieście, jest notabene czarownicą.
Mhm.
I bardzo ciekawe to dla mnie było, że ona tak otwarcie właściwie o tym mówi. Jak Hester zagląda właśnie tutaj do tego domu tej ważnej osoby, tego ważnego mężczyzny, żeby udowodnić, że jest odpowiednią osobą, aby zajmować się dalej swoją córką, żeby walczyć o tą swoją córkę, to po tej wygranej, na szczęście dla Hester, walce, ta siostra gubernatora otwiera okna, no i zaprasza ją bez ogródek na tańce w lesie wraz z szatanem. I co ciekawe, to nie dzieje się raz ani dwa, tylko ta siostra gubernatora dość otwarcie, pół żartem, pół serio, albo całkiem serio, mówi o swoich kontraktach tutaj z czarnym panem i o tym, co wyrabia w lesie na sabacie. I tutaj ja nie wiem, czy ja to może dobrze to interpretuję, może źle. I właśnie tutaj się pojawia ta kwestia hipokryzji, że jakoś tej biednej Hester tutaj ludzie i to chcą odebrać dziecko i nakładają na nią tą czerwoną literę i uznają ją za największą grzesznicę w swojej społeczności.
Mhm. A nie dostrzegają tej prawdziwej czarownicy, tak?
A właśnie, a do siostry gubernatora jakoś nikt nie ma odwagi się przyczepić.
Mhm, mhm.
I tutaj też może ta ponadczasowa natura tej książki, że niektórzy ludzie są trochę mniej lub bardziej chronieni przez swoje koneksje i są trochę nietykalni, nawet gdy idą do lasu na sabat.
Mhm. Mhm. No tak, i belka oko, można tą belkę wyjąć i zrobić z niej stos.
Stos na
Ja powieści nie czytałem, ale widziałem ekranizację. Ekranizację przede wszystkim Wima Wendersa, znanego niemieckiego reżysera, który w 1973 roku nakręcił film, drugi film jakoś historyczny, nie historyczny, tylko właśnie zahaczający o dawne epoki.
Mhm.
I po tym filmie ponoć powiedział, że nie nakręci już żadnego innego filmu, w którym nie będzie stacji benzynowej albo budki telefonicznej. Właśnie Wim Wenders jest takim piewcą współczesności. No, jego film Paryż, Teksas jest filmem drogi pokazującym na przykład właśnie taką typową Amerykę, gdzie są te budki, są dinery i ta poezja codzienności amerykańskiej jest obecna, chociaż facet jest Niemcem. Ale jego ekranizacja Szkarłatnej Litery uznaję za udaną i poleciłbym, bo jest to właściwie, wydaje mi się, dosyć wierna ekranizacja, choć nie czytałem książki, ale ona jest pod tym kątem wierna dla kogoś, kto książki nie czytał, że ona jest prosta.
Mhm. Mhm.
Nie ma żadnych jakichś takich, wiesz, skoków w bok większych.
Oprócz Hester Prynne oczywiście, <laughs> ona miała największy.
Tak. Ale też chciałbym wyróżnić w tej rozmowie ekranizację w latach 20. nakręconą w konwencji kina niemego przez szwedzkiego reżysera bardzo znanego Victora Sjöströma, który jest znany ze znakomitego horroru Korkarlen, czyli Woźnica Śmierci. I właśnie ta szkarłatna litera z 26 roku wchodzi na moją watchlistę. A dla tych, którzy chcieliby może coś bardziej współczesnego, polecam znowu ekranizację z 95 roku w reżyserii Rolanda Joffé, też bardzo ciekawego reżysera, znanego z Misji, z Robertem De Niro albo z Polami Śmierci, który zrobił właśnie z Garym Oldmanem i z Demi Moore w 95 roku taką bardziej wypasioną, powiedziałbym, szkarłatną literę. No ale właśnie, gdzie jest ten złoty środek? Bo w tej historii mamy rzeczywistą zdradę jednak tutaj męża. I jest też jakaś wina, tylko czy ta kara społeczności, ta taka banicja swoista jest odpowiednio dużą karą, czy nie jest ona przesadzona? I też chciałbym zapytać, albo może żebyś powiedziała i przypomniała, bo wiele horrorów sięga właśnie po motywy ze szkarłatnej litery, robiąc z tego wręcz literę, która jest wypalana na skórze, a oryginalnie w powieści jest to tylko po prostu wyszyte na materiale, który ona nosi.
Tak, jest to po prostu naszyjnik, że tak to można ująć, z drewnianą literą, która no, jest tym symbolem tutaj tego, co się zdarzyło. No trzeba rozróżnić.
Jak tą zdradę oceniasz w tej powieści? Czy ona w ogóle jest w powieści skrytykowana przez samego Hawthorne'a? <laughs> Czy autor ją uniewinnia całkowicie, czy pozostaje tę ocenę czytelnikowi?
Może zacznijmy od tego. Nathaniel Hawthorne przedstawia tutaj społeczeństwo purytańskie z XVII wieku z Nowej Anglii, aczkolwiek nie jest to powieść stricte historyczna, nie dba może w 100% o historyczność rozmaitych szczegółów i tak dalej. Bardziej niż historyczne tutaj kwestie, ważna jest dla niego przede wszystkim właśnie psychologia bohaterów i przedstawienie tak naprawdę tego wewnętrznego przeżycia trzech właściwie osób zaangażowanych tutaj nie tylko w zdradę, ale po części w też taki miłosno-nienawistny trójkąt emocjonalny, ponieważ mamy tutaj Hester, mamy Dimmesdale'a, który jest tutaj kapłanem Notabene tutaj, nie wiem, czy spoiler <laughs> dać. No nie, może nie.
No właśnie, no, to jest powieść z 1850 roku.
Więc tak, więc mamy pewnego kapłana i mamy męża tutaj Hester Prynne, który w podróży do Nowego Świata z Europy zaginął, że tak powiem, w tejże podróży. Tam się błąkał z Indianami po różnych tam rubieżach, zanim przybył do kolonii, gdzie czekała już jego żona, a jego żona tutaj pocieszyła się miłością z innym, bliższym jej wiekiem mężczyzną, z kimś, komu zaufała, kto także obdarzył ją uczuciem. I tutaj, mimo że Nathaniel Hawthorne napisał powieść w latach 50. XIX wieku, czyli można uznać, że społeczeństwo dalej miało bardzo silne tutaj okowy i takie restrykcje, jeżeli chodzi o zachowanie, jeżeli chodzi o tutaj kwestie zachowania, ogólnie no właśnie wierności małżeńskiej i tak dalej, to mimo wszystko Nathaniel podchodzi tutaj bardzo łagodnie do tej kwestii. Przedstawia to jako miłość, którą nie powinno się może koniecznie potępiać, mimo złamania tutaj tej przysięgi, tak jest.
Przysięgi.
Tłumaczy, że no, przysięga została złamana, ale mąż był przez 2 lata nieobecny, gdzieś tam po buszu z Indianami chodził, dziewucha myślała, że nie żyje.
A, myślała, że nie żyje.
Myślała, że nie żyje, dokładnie.
A.
A on wziął i powrócił i w ogóle na co on powraca? No,
Aha, czyli to jest taki ten
przymrużenie oka na to wszystko, nie?
takie właśnie niedopowiedzenie zrobione przez autora, który no wtedy, prawda, nie było iPhone'ów, jakbyście nie wiedzieli, kochani słuchacze, <laughs> prawda, i nie mogli do siebie napisać, więc to było takie trochę, <laughs> troszkę było to takie właśnie, czy on do mnie wróci, czy nie wróci, tak?
Mhm. Poczekaj na mnie, jestem u Indian.
Furtka, nazwałbym to taką furtką do uniewinnienia rzeczywiście, no bo jeżeli ona nie wiedziała, to tutaj jej wina teraz z racji okoliczności jest dla mnie samego mniejsza, tak?
Mhm. Ale mhm. Mniejsza, tak jak najbardziej, ale co z jego winą, ponieważ on tutaj no niestety muszę wejść na spoilery z książki sprzed 200 lat. <laughs> Tutaj ojcem Pearl, dziewczynki, która jest tutaj owocem tego zakazanego związku, jest nie kto inny, ale właśnie pastor tej purytańskiej społeczności, który przez większość czasu no, nie chce przyznać się do tego ojcostwa i zostawia tutaj kobietę, którą ponoć kocha, samą ze swoim problemem i ze Zmagającym się z tym odrzuceniem społecznym, zmagającym się z kwestią utrzymania swojego dziecka.
Tak.
No a on jakby cierpi w samotności, zadaje sobie katusze w samotności, ale no przed całą społecznością jest uznawany za właściwie no, wcielenie samego Pana Boga i tutaj właśnie jest kolejna może, ja absolutnie nie chcę nic sugerować, ale może kolejna kwestia, która jest współczesna, że no pewnych osób, które są tak stawiane na piedestale przez daną społeczność, no trudno tą społeczność przekonać, że on jednak nie jest Bogiem wcielonym, on jednak nie jest idealny, tylko ma coś za uszami. No i niektórzy tutaj wyznawcy Dimmesdale'a nie chcą uwierzyć do ostatniej kropki w powieści, że może on także zasługiwał na szkarłatną literę na swojej szyi.
Ha. To jest dobre pytanie. To komu by pani poleciła tę wymagającą powieść psychologiczną, gotycką również?
Tak, jak najbardziej gotyckie klimaty są, gotyckie elementy.
Komu? Komu ją polecać? Bo w dzisiejszych czasach podejrzewam wielu, tak jak ja, chce sobie ułatwić i obejrzeć jakąś ekranizację.
Mhm.
Ja mogę polecić Wima Wendersa z 73. Mogę polecić Rolanda Joffé, chociaż jego to już dawno oglądałem. I Kino nieme jest jeszcze bardziej wymagające. No, więc nie polecam, bo nie oglądałem. Ale nazwisko Sjöströma, tak, tego reżysera od Korkarlen, jest czymś, co mnie zachęciło i rzeczywiście ja to wpisałem na swoją watchlistę i jestem ciekawy, bo jest jakiś element horroru do wyciągnięcia z tej historii, zdecydowanie, prawda? Nawet czytałem, że pisarka Shirley Jackson w pisaniu swojej loterii też właśnie nawiązywała do Szkarłatnej Litery, bo loteria to jest taka małomiasteczkowa społeczność, która w pewnym momencie tam jakieś święto jest, gdzie losuje, kogo ukamieniować bodajże.
Mm.
I to jest też taka wariacja na temat właśnie Szkarłatnej Litery.
Mhm.
No ale wracając do rzeczy, komu ją byś poleciła rzeczywiście, żeby wgryźć się w tę tkankę powieści i przeczytać to w formie powieści w roku 2021, kiedy to nagrywamy?
Przede wszystkim polecam wszystkim studentom filologii angielskiej. Pani profesor, pozdrawiam, <laughs> czytałam Szkarłatną literę. Polecam tak naprawdę wszystkim zainteresowanym taką tematyką, o której tutaj rozmawialiśmy. Trochę romansu, trochę zdrady, ale też trochę dywagacji nad kwestiami moralnymi, zarówno które są Do zaaplikowania zarówno wtedy, tam w momencie, w którym ta książka była pisana, czyli w połowie XIX wieku, jak i teraz. Na długie zimowe wieczory jak najbardziej po rozdziale można przejść. Oczywiście ten pierwszy rozdział to tak szybko przejść. Polecam tak ostatnie parę zdań przeczytać. Tutaj z ręką na sercu niewiele stracicie, bo tylko krzesła.
Jest to w domenie publicznej, a właśnie krzesła, czyli też dla dekoratorów wnętrz może.
Tak, jak najbardziej tutaj można się zainspirować.
Jest to w domenie publicznej. Na polonia.pl biblioteka internetowa jest do ściągnięcia e-book za darmo, więc jest to spokojnie dostępne. No a kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, jako że było tak ciężkie tematycznie, to ja przygotowałem, może nie szkarłatną literę, ale szkarłatnego daktyla.
<laughs>
I to jest, że tak powiem, z tej piekarni. Niech pani weźmie, bo czy pani lubi daktyle?
Zaraz zobaczymy. <laughs>
Przekonamy się, słuchajcie. Chlebek daktylowy. Trochę jest taki, rzeczywiście wygląda jak chlebek. Taki trochę ciemny, wymagające ciasteczko, powiedziałbym. Słodkie. No ale raz, trzeba lubić daktyle, trzeba lubić lekko korzenny posmak.
Właśnie chciałam powiedzieć, imbir bardzo tutaj czuję. Nieco jak piernik. Ale bardzo na plus.
Da się zjeść, jakby tak. I widzę rzeczywiście koleżanka, sąsiadka zajada i mam nadzieję, że da to jej tyle siły, żebyśmy w następnej audycji spotkali się no, z tematem równie wymagającym, z tematem, który sąsiadka zarzuciła, zaproponowała, a ja rękawice podniosłem, założyłem z rozkoszą te rękawice, gdyż w następnym odcinku będziemy mówić o petardzie, o arcydziele Davida Lyncha. Którym to arcydziele? No którym? Którymś z kolei <laughs> arcydziele Davida Lyncha. Tak, tutaj się kłania fan Davida. Mulholland Drive, słuchajcie. Zapraszamy na przyszłą audycję i ja też zaproszę do Patronite, do wsparcia, jeżeli ktoś chce podziękować za audycję.
Za coś te daktyle muszą być kupowane.
Właśnie, muszę właśnie te daktyle, a to nie jest jeszcze koniec atrakcji ciastkowych. <laughs>
Przysyłajcie pieniądze szybko.
Słuchajcie, dla patronów mam jeszcze fotkę zachodzącego słońca, które właśnie widzimy, które wrzucam na grupę. Ten widok przynajmniej w takiej formie będziecie mogli obejrzeć. Dlatego pozdrawiamy serdecznie i zachęcamy do czytania interesującej, wartościowej literatury wymagającej Dajcie znać, czy sąsiadka was zachęciła, a może już czytaliście, a może jakąś inną ekranizację, bo chyba też była komiksowa ekranizacja, wiesz?
O, nie jestem zorientowana, ale bardzo możliwe.
No.
Na pewno tutaj czerwień czerwonej litery, że tak powiem, jest w wielu dziełach i filmowych, i książkowych. Także zapraszam.
Dobra, kończymy, bo jest już zimno, musimy zmienić miejsce, musimy założyć coś. Po prostu kończę, wyłączę.